Zadania na spokojnie. Rok 2025, matura podstawowa, termin poprawkowy, zadanie numer 26. Za 4 punkty i geometria przestrzenna, graniastosłup prawidłowy trójkątny. Ja to podkreślę, bo co znaczy prawidłowy trójkątny? Ano taki, który w podstawie ma trójkąt równoboczny, a ściany boczne są prostopadłe do krawędzi podstawy. Pooznaczałem tutaj krawędzie podstawy jako A i wysokość duże H. Wysokość podstawy ABC, tej na dno tego trójkąta równobocznego wynosi 2 pierwiastki z 3, no widać. Przekątna AE ściany bocznej ABED tworzy z podstawą, z krawędzią AB, czyli z krawędzią podstawy kąt o mierze 60 stopni. No to mamy. Zapiszmy jeszcze może, że H jest 2 pierwiastki z 3 i co jest do policzenia? Objętość i pole powierzchni całkowitej. No to proszę bardzo. Wypiszmy sobie wszystko, co powinniśmy wiedzieć. Objętość, tak jak na każdy graniastosłup wzór jest ten sam, pole podstawy razy wysokość. Pole powierzchni całkowitej, no to trzeba dodać w pola do siebie wszystkich ścian, no to dwie podstawy i pole powierzchni bocznej. A z czego składa się pole powierzchni bocznej? No z trzech przystających prostokątów. A razy H. 3 razy A razy H. No jeden bok A, drugi H, no to pole prostokąta A razy H. I pole podstawy A kwadrat pierwiastków 3 przez 4, a ktoś powie, a skąd to? Ano z tego podkreślonego przed chwilą, że to jest graniastosłup prawidłowy trójkątny, czyli mający w podstawie trójkąt równoboczny. No to to jest wzór na pole trójkąta równobocznego. I jeszcze jeden wzór z tej ekipy, z całego arsenału wzorów, tak? Wzór na wysokość w trójkącie równobocznym. No to wypiszmy jeszcze sobie, co jest potrzebne. Jak widać, małe a i duże h. To logiczną rzeczą będzie uczepić się tego h równa się 2 pierwiastki z 3. Zamiast h podstawić wzór na wysokość i mamy, że a pierwiastków z 3 równa się przez 2 równa się 2 pierwiastki z 3. No to jak pomnożymy to przez 2, to wyjdzie nam, że a pierwiastków z 3 równa się 4 pierwiastki z 3. No to widzimy, gładko nam wyszło, że a równa się 4, możemy to zapisać. No świetnie. Co nam to daje? No trochę już mamy, bo tak, pole podstawy a kwadrat pierwiastków 3 przez 4. No to 4 kwadrat pierwiastków 3 przez 4, 16 przez 4, no to skróci nam się, to będzie 4 pierwiastki z 3. No świetnie. Coś jeszcze możemy z tym zrobić? No, na razie nie za bardzo, bo brakuje nam h. Popatrzmy na ten zakolorowany trójkąt ABE. Mój pomysł byłby taki, nie jedyny zresztą, żeby wykorzystać funkcje trygonometryczne.
W trójkącie prostokątnym zresztą, tak? No bo kąt ABE jest kątem prostym, skoro granica słup jest prawidłowy, tak? Tangens 60 stopni to będzie przyprostokąt, zgodnie z definicją tangensu, tak? Przyprostokąt leżący naprzeciwko kąta do przyprostokątu leżącej przy kącie, czyli h przez a. No to zamieńmy sobie to stronami, czyli h przez a już nie, tylko h przez 4, bo mamy policzony, równa się, a tangens 60 stopni to albo z mądrej głowy, albo z pamięci zewnętrznej, to jest pierwiastek z 3. No to jak pomnożymy to przez 4, to h będzie równe 4 pierwiastki z 3, wpiszmy tam i w zasadzie powiedziałbym, że już możemy ręce zacierać, być pełni nadziei, bo mówiąc tak między nami, jak nikt nie słucha, to zadanie już jest rozwiązane. Trzeba tylko popodstawiać, gdzie trzeba i na spokojnie to policzyć. No to krok za krokiem liczymy. Pole powierzchni bocznej, tak, 3 razy a razy h. No to 3 razy 4 razy 4 pierwiastki z 3. 3 razy 4, 12 i razy 4 to jest 48 pierwiastków z 3. Mamy? Mamy. Do czego nam to powierzchnia boczna będzie potrzebna? No tak, do pola powierzchni całkowitej. Dwie podstawy, czyli 2 razy 4 pierwiastki z 3 i przed chwilą wyliczona powierzchnia boczna, czyli dodać 48 pierwiastków z 3, no to 2 razy 4 to 8 i 48 to będzie aż, albo tylko, tak, 56 pierwiastków z 3. Zapiszmy to, nawet zakolorujmy, żeby to się nie zgubiło, bo to już będzie biegło nam, tak, to już będzie do odpowiedzi. I czego jeszcze nie mamy? Nie mamy objętości, no ale to będzie bardzo proste już, bo to jest pole podstawy razy wysokość. Ten pierwszy po lewej stronie u góry w żółtej ramce wzór. Pole podstawy 4 pierwiastki z 3, wysokość, no też tak wyszło, 4 pierwiastki z 3, czyli 4 razy 4 16, pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest 3, no to 16 razy 3, 48. Jak 48, to wpiszmy to 48, zakolorujmy wszystko ładnie, mamy zielone światło do czego? Do napisania odpowiedzi. Napiszmy tą odpowiedź. No nie zmieściła mi się pełnym tekstem, a wypadałoby ją tak zapisać. Dlaczego odpowiedź? No bo tak, no bo oblicz objętość mamy i pole powierzchni całkowitej. No to objętość wynosi 48, a pole powierzchni całkowitej 56 pierwiastków z 3. I już. Myślę, że spokojnie, powolutku, ale w sposób uczciwy zarobiliśmy 4 punkty za to zadanie. Koniec zadania. Dziękuję za uwagę.